Hebron, Kirjat Arba, praktycznie miasto przedzielone płotem. Miasto, gdzie Bóg nawiedził, spotkał się z Abrahamem i obiecał mu przymierze. Miejsce pełne nienawiści, wrogości. Jedyny kościół to misja, rosyjska misja Cerkwi Prawosławnej w miejscu, gdzie były dęby Mamre. To ostatni kościół krzyżowców wschodniej części nad jaskinią Makpela, jaskinią grobowców proroku, proroków. Makpela, Kirjat Arba, Hebron, grobowiec patriarchów Abrahama, małżonki Sary, Izaaka, Rebeki, Jakuba i Lei. Ortodoksyjni Żydzi uważają, że również Adama i Ewy. Aczkolwiek wiemy, że Adam zgodnie z tradycją został pochowany w Jerozolimie. Miejsce dzielone przez Żydów oraz muzułmanów. Mieli wspólnego przodka Abrahama. Makpela, Kirjat Arba, Hebron. W Hebronie, pod dębami w Mamre, Abraham ugościł Boga w Trójcy pod postacią trzech wędrowców.
Hebron, Kirjat Arba, Makpela, jaskinia. Tutaj, pod tym grobowcem, to zostało zbudowane dwa tysiące lat temu w takiej formie, jak widzimy, przez Heroda, znajduje się jaskinia. W sześćdziesiątym siódmym i osiemdziesiątym pierwszym roku. sześćdziesiąty siódmy rok to rok szczególny, w tak zwanej wojnie sześciodniowej. Tutaj po raz pierwszy, można powiedzieć, odzyskali ten teren częściowo Hebrajczycy, Żydzi. E, nastąpiło zejście do jaskini, odkryto rzeczywiście grobowiec, szczątki. Jest on obecnie zapieczętowany, to zejście. Są tutaj, jest tutaj sześć symbolicznych grobów, trzy pary. Abraham z Sarą w środkowej części, po lewej Jakub, Izrael i Lea, a w części prawej niedostępnej jest Izak wraz z i grobowiec yy, małżonki jego. Burzliwy był okres, ponieważ w czasach bizanckich chrześcijan ze strony wschodniej, a więc obecnie muzułmańskiej, był kościół, potem w czasach krucjat również krzyżowcy odzyskali i zamienili w kościół, znaczy ustanowili kościół. Za każdym razem, można powiedzieć, wracało to, w pewnym sensie muzułmanie czynili meczet w miejscu, gdzie był kościół, od strony wschodniej. Dość interesujące swoją drogą. Do części muzułmańskiej nie ma dostępu, jest ona większa. Przez tylko dziesięć dni w roku, w wybranych dniach mogą wejść tam Żydzi. Tak samo do części żydowskiej mogą wejść muzułmanie przez wybrane dni. Są schody, które prowadzą do części islamskiej. Pod karą śmierci nie mogą tędy iść ani Żydzi, ani chrześcijanie. Mogą tylko wykonać siedem kroków. siedem. Oznacza pełnię, to, to pełnię. Drugie miejsce święte dla Żydów po wzgórzu świątynnym. Makpela, jakby brama niebios. Tradycja Talmudu mówi, że tu również zostali pochowani Adam i Ewa.
Dziś jest pierwszy dzień zmartwychwstania Chrystusa. Zanim zmartwychwstał, wstąpił do otchłani. Wyprowadził patriarchów, również Adama i Ewę. Patriarchowie są tutaj, czy Adam i Ewa. Wiem, że według tradycji chrześcijańskiej Adam został pochowany w Jerozolimie. I krew Chrystusa przez spękniętą skałę spłynęła na czaszkę Adama. Z tradycji biblijnej wiemy, że na pewno trzy pary były tu pochowane. Siedem kroków, stopni, które mogły wykonać chrześcijanie i Żydzi pod groźbą kary śmierci islamskiej. Tak było przez siedemset lat, to teren odgrodzony. Symboliczny grobowiec Abrahama, patriarchy, nad jaskinią Makpela. Makpela, sześć grobowców, trzy pary, Abraham, Sara w środku, z prawej strony Izak i Rebeka, z lewej Jakub i Lea. W sześćdziesiątym siódmym i siedemdziesiątym pierwszym roku odkryto zejście głęboko do podziemi. Ono jest zapieczętowane obecnie. Znaleziono szczątki ludzkie. Żydzi uważają, że tutaj jest brama nieba. Hebron, pierwsza stolica Izraela. Siedem lat królował tutaj Dawid, zanim stolicę przeniósł do Jerozolimy.
Grobowiec Sary, żony Abrahama. Grobowiec Jakuba, Izraela. Grobowiec Abrahama, symboliczny, zarządzany przez muzułmanów, ale z tej strony dostęp mają Żydzi, z przeciwległej mają dostęp muzułmanie. Do części muzułmańskiej, gdzie są nagrobki Izaaka i Sary, mają dostęp Żydzi dziesięć lat, dni w roku. Do części żydowskiej mają dostęp muzułmanie również przez określony okres czasu. Grobowiec symboliczny patriarchy Izraela.